Ogrodnicze, pewnie każdy z Was bywa kiedyś głodny. Dziś zrobimy zupę cód. Do przygotowania zupy cód potrzebujemy wrzątku. Może być szklanka, może być kubeczek. Paluszków, najlepiej sezamowych, bo są słodkie. Tigera, 47% alkoholu. Snickersa, 95% cukru. I kisiel, może być gelby. Jedziemy. Wsypujemy kisiel. Najlepiej mieszać.
Zalewamy Tigerem.
Mieszamy.
Jak smakuje taka zupa?
Tak.
Po twojej pysznej zupie nie ruszam dupy z klopa. Ta zupa była z mlekiem, na mleko mam alergię. Po twojej pysznej zupie nie ruszam dupy z klopa. Ta zupa była z mlekiem, na mleko mam alergię.